Napięta stalowa struna ma długość 90 cm. Jej oba końce są unieruchomione tak, że naprężenie i długość struny, to znaczy odległość między jej końcami, się nie zmieniają. Czyli zwróćmy uwagę na to, że naprężenie i długość struny się nie zmieniają, czyli warunki, czyli ośrodek, w którym zaburzenie się rozprzestrzenia, się nie zmienia. I teraz strunę kilkukrotnie pobudzano do drgań w różny sposób, w rezultacie uzyskiwano fale stojące o różnych częstotliwościach. I teraz popatrzmy tak. Dwie kolejne częstotliwości fal stojących uzyskanych w tym doświadczeniu to przykładowo 450 i 675 Hz. Udowodnij, że możliwe na tej strunie jest wytworzenie fali stojącej o częstotliwości 1575 Hz. I teraz mam pytanie do Państwa. Czy my z tej treści, która jest tutaj, jesteśmy w stanie powiedzieć, że to 450 to jest pierwsza harmoniczna, a to 675 na przykład jest, nie wiem, trzecia, druga albo coś takiego? Czy to z treści wynika?
No nie wynika, ale można sprawdzić.
No nie wynika. No nie wynika, ale można sprawdzić, oczywiście, ale bezpośrednio to nie wynika. No właśnie, i to ma wpływ na to, jaki dalszy tok rozumowania tutaj musi być. Popatrzcie, jeśli mamy strunę rozpiętą pomiędzy dwoma końcówkami gdzieś tam, na przykład jak w gitarze, no to kolejne rezonanse na tej strunie, czyli kolejne fale stojące, wyglądają w taki sposób, że tu mamy dwa węzły i strzałka po środku, potem mamy trzy węzły, dwie strzałki, cztery węzły, trzy strzałki i tak dalej. Czyli gdybym miał teraz określić tutaj, jak ma się, jeśli ta odległość odtąd dotąd, to jest długość tej struny, zresztą tu jest na dole zaznaczone, to jak ma się ta długość do długości fali? To L to jest w tym pierwszym przypadku
1/2 długości fali.
to jest lambda przez 2. Dobra. W drugim przypadku to L to będzie
Lambda.
lambda. W trzecim przypadku to L to będzie, to jest tak, jeden sinus, mówiąc na chłopski rozum, i pół sinusa, czyli 3 drugie. Czyli półtora, czyli 3 drugie lambda. Z tego wynika, że lambda tutaj, czyli długość fali, to jest 2L w tej sytuacji. Lambda tutaj to jest po prostu L, a lambda tutaj to jest 2L przez 3. I teraz popatrzmy, częstotliwość to jest prędkość przez długość fali z ogólnego równania, czyli z tego mogę wnioskować, że dla pierwszego rezonansu tutaj będę miał V przez 2L, <clears throat> dla drugiego rezonansu będę miał V przez L, dla trzeciego rezonansu <clears throat> będę miał 3V przez 2L.
Czyli tak naprawdę uzupełniając tutaj, tu będę miał 2 przez 2L. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, żeby skonstruować sobie tutaj ogólne równanie. Ogólne równanie. Zwróćcie uwagę, że we wszystkich trzech równaniach jest 2L w mianowniku, tylko licznik się zmienia. Jest 1V, 2V, 3V. Czyli po pierwsze to jest pierwsza harmoniczna, to jest druga, to jest trzecia. Są kolejne, bo to jest dwa razy większa częstotliwość, to jest trzy razy większa niż podstawowa. To jest fakt pierwszy. Fakt drugi, że ogólne równanie na n-tą falę stojącą, na częstotliwość n-tą, to będzie, zgodzicie się, mam nadzieję, NV przez 2L. NV przez 2L. Dobra? I teraz co ja wiem? Wiem, że częstotliwość dla jakiejś fali stojącej, jakiejś, czyli ja oznaczę sobie, że dla n tej fali stojącej to jest 450 Hz. 450 Hz. Po drugie, wiem, że częstotliwość następnej, dwie kolejne częstotliwości następnej to będzie F n plus 1. Jedna dalej. One są co jeden w zbiorze liczb naturalnych. To jest tutaj zgodnie z opisem 675 Hz. 675 Hz. To są te dwie informacje, które tutaj mam. I teraz popatrzmy dalej. Częstotliwość n tej harmonicznej to jest NV przez 2L. To jest dokładnie to równanie, które miałem tutaj. A częstotliwość n plus pierwszej harmonicznej, no to będzie logiczne, n plus 1 V przez 2L. V przez 2L. Czyli dostaję układ równań, który najlepiej potraktować w taki sposób, że podzielić drugi przez pierwszy, czyli F, częstotliwość tego to 695, czyli Fn plus 1 przez Fn, to będzie tak, n plus 1, przepisuję po prostu, n plus 1 razy V przez 2L, a tutaj będę miał NV przez 2L. I znakomita część tutaj z tego wszystkiego mi się poskraca, bo to się skróci, to się skróci, to się skróci, to się skróci i w konsekwencji zostaje mi, że to jest n plus 1 przez n. Wymnożę to teraz na krzyż, czyli będę miał n, no czysta matematyka teraz, to razy to równa się to razy to, od razu już nie będę się bawił w nawias, tylko rozbiję to, nfn plus fn, tak, wymnożyłem fn razy n, fn razy 1. Z tego jestem w stanie n wyliczyć, czyli n to byłoby fn przez fn plus 1 minus Fn. Bo to przerzucę na drugą stronę, n przed nawias, w nawiasie będę miał coś takiego. Aha, czyli tutaj mogę sobie wstawić tak, 450 to jest moje Fn hercy, Fn plus 1 to jest 675, 675 minus 450. Jak to podstawimy w kalkulator, to z tego wychodzi nam 2. To znaczy, że n równa się 2, n równa się 2, a to oznacza, że 450 Hz to jest druga harmoniczna. To jest druga harmoniczna. Czyli już teraz udowodniłem, że to jest nie pierwsza i druga, tylko druga i trzecia. Druga i trzecia. <clears throat> No tak, ale teraz zadanie nie polega na udowodnieniu, że to jest druga, tylko polega na udowodnieniu, że 1575 to jest częstotliwość jakiejś tam fali stojącej na tejże strunie. Jak to teraz zrobić? No, wystarczy zauważyć, że skoro to jest druga harmoniczna, to częstotliwość podstawowa to będzie częstotliwość drugiej harmonicznej przez 2. No bo one są co jeden, bo to jest zbiorze liczb naturalnych, czyli częstotliwość podstawowa, czyli pierwszego rezonansu albo pierwszej harmonicznej, to mam nadzieję, że się zgodzicie, że to jest 225 Hz. To jest bardzo ważne dla mnie w tej chwili. Dlaczego? Dlatego, że jeśli teraz to 1575 Hz, to 1575 Hz to jest jakaś częstotliwość fx, to jeśli to jest częstotliwość jednej z harmonicznych na tej strunie, to to powinna być krotność tego, całkowita krotność tego. Bo w przypadku tym kolejne harmoniczne to należą do zbioru liczb naturalnych, czyli inaczej mówiąc fx powinna być równa nf1 dla n należącego do zbioru liczb naturalnych. No sprawdźmy, no, n równa się fx przez f1, czyli byśmy mieli 1575 dzielone przez f1, czyli przez 225, przez 225. Jak to Państwo w kalkulator wstawią, to z tego wychodzi 7. To z tego wychodzi 7. Czyli okazuje się, że po pierwsze jest to częstotliwość harmonicznej dla tej struny, po drugie jest to siódma harmoniczna.